Witam w kolejnym filmiku, takim trochę mało typowym jak na mój kanał, bo generalnie raczej są pokazywane flakony, ale postanowiłam pokazać taki zbiór odlewek, które teraz ponamierzałam i zebrałam po prostu w ten jeden kartonik. I trochę o każdej po prostu opowiem, o każdym zapachu. To nie jest tak, że ja muszę mieć flakon. Był taki okres w moim życiu, że miałam ogrom flakonów, wciąż kupowałam nowe, ale odlewki, czyli takie mniejsze ilości również, próbki również. Także teraz pokażę tutaj różne odlewki, ponieważ w ten sposób jestem w stanie powiedzieć o różnych, myślę, że raczej mało znanych, no mniej znanych zapachach. Tak pokrótce takie bardziej moje pierwsze wrażenia. Tutaj mam nie tyle próbkę, to taki atomizer fabryczny Pharrell Williams Girl, ale też pokazywałam, że mam flakon, także o tym zapachu bardziej szerzej tam może opowiem. Tu też mam zupełnie coś jeszcze innego, taką rzecz, którą trafiłam jakiś czas temu w TK Maxie. W cenie 27 zł, takie trzy olejki. Mamy tutaj właśnie wiciokrzew, mamy pomarańcze i coś jeszcze, co przekręciłam. Także zaraz zobaczę. Drzewo, oj, nie wyostrzyło mi coś. Momencik, momencik. Drzewo sandałowe, tak, chyba to wiedziałam, bo chciałam coś kombinować z mieszaniem. Jeszcze nie wiem, co z tym będę robić. Oj, tu widzę, że coś mi już leci. Ale będę zdawać relacje. Kontynuując, tutaj w tym takim, powiedzmy, szarawym kartoniku jest to taka mała ilość zapachu, który dostałam od koleżanki, która pracuje w spa. To jest zapach, tak zwany chyba blend, który wykorzystywany jest do tworzenia tej aury zapachowej w zabiegu kąpiel Kleopatry. Także o nim pewnie też będę osobno opowiadała. Tutaj mamy miniaturkę Salvadora Dali. Taki zapach. A tutaj już różne faktycznie odlewki. Tutaj trochę się jeszcze próbki walają, zaraz pokażę z bliska. Tu mamy niszowe Nubi Helium. Mamy z tej marki, z tych zapachów Lithium, taką bardziej miała być metaliczną różą, ale dla mnie metaliczna nie była. Tutaj jest Helium, czyli taki zapach szarlotkowy. Dla mnie nie aż tak udany jak inne, które znam, typu Ebody Noir d'Orient. Tutaj mamy niszowe Lucas Rose de Petra. Połączenie róży z kadzidłem, takie trochę w stylu Durbano Pink Quartz. Będzie w filmiku z przeglądem właśnie motywu róża z kadzidłem. To jest taki motyw, który został nagrany już wcześniej jako bodajże drugi odcinek poszukiwania perfumowe widzów. Tutaj mamy niszowe Histoires de Parfums Tuberose trójkę. Dwójkę mam flakon, jedynki nigdy chyba nie poznałam, to jest trójka, czyli ta zwierzęca Animal Tuberose, która jest takim bardzo taką, powiedziałabym, gumowo, trochę taką chemikaliową, trochę taką męczącą tuberozą, że ona jest faktycznie zwierzęca. Powiem, pewne motywy zwierzęce faktycznie zauważam, typu róża zwierzęca, Wtedy nie pamiętam nazwę, ale z Juliette Has a Gun. Natomiast czy tutaj jest faktycznie taki bardzo zwierzęcy motyw tuberozowy? Trochę tak, trochę nie. To jest odlewka pereł Lalique, zapach, który jest bardzo zmiennym. To potrafi być kamforowy, to potrafi być bardziej w stronę róży, stylu Yves Saint Laurent L, woda perfumowana, czy nawet bardziej może tej wersji Intense, czy też Durbano Pink Quartz. Trochę ta kamforowość może być w stylu Paestum Rose od Italii. Tutaj mamy Histoires de Parfums 1876, o nim będę osobno nagrywała filmik. Majda Bekkali, Tulaj Tulaj, nie wiem, jak to się wymawia. Ciężki, taki bym powiedziała wręcz oponiasty, skórzany dla miłośników takich właśnie dymnych skór typu na przykład Tuscan Leather, czy też wycofanego oponiastego Bulgari Black. Atelier Larmes Desert. Zapach z taką, bym powiedziała, klimatyczną, trochę psychodeliczną paczulą. Costume National Cyber Garden. Powiem tak, ani on dla mnie nie jest ogródkowy, ani nie jest jakiś zielonkawy, jest taki trochę, bym powiedziała, męskawy. Tutaj balsam Tolu, Ormond, niszowa marka. Trochę mi <laughs> ręka drży, bo już nie wytrzymuję z trzymaniem tego telefonu, momencik. Może tak będzie lepiej, jak postawiłam. Zapach, taki bym powiedziała, balsamiczny, z taką płynną ambrą. Ja niestety nie pokochałam tego zapachu, jestem średnio ambrowa, wszelkie praktycznie zapachy z ambrą, które kiedyś miałam, one już gdzieś powędrowały, mało które postanowiłam pozostawić. Czy to właśnie róże z ambrą, z takim klimatem trochę agarowym, Lattafa poszła tutaj to też, także nie do końca to są moje klimaty. Baume du Doge od Italii jest to jedna z moich ukochanych marek niszowych. To jest zapach, który kiedyś miałam flakon, tu mam odlewkę. Przepiękny, jesienny, nietuzinkowy. O nim opowiem na pewno szerzej osobno, w ramach jesiennych emocji perfumowych. Tutaj od prawej śliwka japońska, czyli przepiękne połączenie śliwki, takiej trochę dymnej z cynamonem. To jest Aquinoa Bloom Penhaligon's, jest osobny film o tym zapachu. Tutaj mamy Sospiro Lailati, momencik. Chyba bardziej Lailati, klimat czarnego Afgana. To tyle.